Jesteśmy w Warszawie na imprezie T-Mobile, gdzie zaprezentowany został nowy T-Phone. Jak wiecie, telefony komórkowe mają pięćdziesiąt lat już. Kiedyś wyglądały tak, wielkie cegły. No ale te czasy minęły i teraz, proszę Państwa, każdy w kieszeni nosi coś takiego. Ja właśnie mam nowego T-Phone'a Pro. Bestia. No ale to nie ja będę wam o tym sprzęcie opowiadać, są tutaj więksi specjaliści. No to zapraszam was, ruszamy. T-Phone, something new for the customers. Why should they choose this phone out of thousand others?
Well, I, I believe we managed to, to get a good balance uh, and value for money, money in this, uh, in this phone. So it's a uh, five G uh, phone. It's basically quite affordable, and it has a pretty good uh, Android specs inside.
It's like one hundred percent pure Android.
Yeah, this one is like uh, almost one hundred percent pure Android. Basically, it's or, or, or as we call it, vanilla Android uh, system. Only, only customization that it has in, um, uh, inside is some couple of wallpapers and uh, application from T-Mobile. But in general, there is no like a skin from the vendors or something. It's a, it's a pure Android.
And I think the economy is helping you guys 'cause the prices are going up and people are actually looking for affordable phones. And you bring something that they probably couldn't imagine in this price.
That is definitely true. This was our uh, intention and our uh, decision what we have done. Although, of course, the value of this phone is much better and much higher, we decided it should be reasonable and affordable for everybody, especially for people uh, who were not thinking about to buy a smart device or a five G device because it was always too expensive.
Why five G? Like, why is it so important and what it brings to the, to the electronic, uh, community?
five G is simply the next generation of our mobile technology. You know, we started with two G, three G, four G, five G. And I guess everybody wants to have the newest technology. So therefore, we are not talking about the old stuff anymore. We want always to, uh, talk about the new things. That's our philosophy as a technology leader in the country.
Tifonik zadowolony, polecasz?
Są ludzie, którzy marzą o różnych telefonach, no ale ich ceny zbijają znów, zwalają, no wiemy, jakie są ceny. E, I jest to świetna propozycja, bo możesz mieć sto dwadzieścia osiem, em, pamięć, e, pięć G, szybki internet, dostęp do bardzo dobrego aparatu za cenę, która na rynku no nie ma chyba konkurencji, bo to jest tysiąc złotych.
Często korzysta z aparatu, więc jak ten aparat się sprawdzał?
Aparat jest spoko, trzy kamerki, tryb makro, który jest bardzo dobrze działający. Druga rzecz to jest ta kamera Google, która dla mnie jest bardzo czymś pomocnym, czego nie ma w iOS-ach, jest w Androidzie. E, korzystam z tego, chcesz coś, coś, robisz zdjęcie i to ci mówi, gdzie to coś znajdziesz. Mało tego, co to jest. Jak gdyby dzięki aparatowi masz dostęp do całej wiedzy. I to jest super opcja, z której ja się najbardziej jaram i to, to mnie zachwyca.
Dwa telefony. T Phone i T Phone Pro. Który według Ciebie tutaj specjalisty od T-Mobile powinien kupić przeciętny użytkownik?
Może zacznijmy od suchych danych. Wersja Basic ma cztery i pół tysiąca miliamperogodzin, wersja Pro ma pięć tysięcy miliamperogodzin, ale to się przekłada po moich testach na dwa dni czasy, czasu pracy na jednej baterii w wersji Basic i ponad dwa i pół w wersji Pro.
Netflix, H B O Max, oglądamy seriale, filmy, robimy zdjęcia, jeździmy. Tutaj jeszcze mapka Google'a, żeby zobaczyć, gdzie możemy dojechać. Tak rozumiem, to wszystko chodzi i dwa dni możemy korzystać.
Wszystko, co powiedziałeś, ale takim moim testem własnym jest zawsze nawigacja. I normalnie telefon, o którym nie chcę mówić, jaki mam w kieszeni, wytrzymuje cztery godziny na ma-, nawigacji Google. Tutaj zdążyłem dojechać do Krakowa, żeby potem pojechać do Gdańska ciągiem i jeszcze zostało mi trzydzieści procent baterii, więc naprawdę to jest test, e, nad testy i uważam, że to jest ostateczny argument, żeby przekonać klienta do tej baterii w tych telefonach. E, w taryfach z nielimitowanym internetem wersja Basic kosztuje osiemset dwadzieścia dziewięć złotych, wersja Pro kosztuje tysiąc sześćdziesiąt dziewięć. Można też ten telefon kupić bez abonamentu i wtedy wersja Basic to jest tysiąc sto złotych niecałe, wersja Pro to jest tysiąc czterysta, ale oczywiście jak, po co telefon bez abonamentu? To nie jest telefon, który ktoś nam zrobił, my, my go obrędowaliśmy, ale to jest telefon, który produkowaliśmy od zera, ze wskazówkami Google, z pełną współpracą z Googlem, więc mamy czempiona, nie wstydzimy się go i zapraszamy do testowania.
Dobrze, to mieliśmy tutaj już specjalistę od T-Mobile, to teraz trzeba naszego redakcyjnego specjalistę spytać. Marcin, jak ten telefon się sprawuje? Jaki ma tutaj ekranik? Dobre to?
Wiesz co, jest to bardzo fajny telefon ogólnie. Ekran ma bardzo, bardzo duży, to jest sześć przecinek osiemdziesiąt dwie cala. W tej klasie no naprawdę sporo osiągnięcie, to jest większe niż w iPhone'ie największym, tak? Który kosztuje dziesięć razy więcej niż ten telefon. E, dzięki niestety niższej rozdzielczości niż w iPhone'ie oczywiście tego ekranu, ale dużej baterii pięć tysięcy miliamperogodzin, ten telefon naprawdę długo wytrzymuje. To jest ważne w takim codziennym użytkowaniu dla zwykłego klienta, dla zwykłego użytkownika, nie high-endowego, tak?
To powiedz mi jeszcze, jak z jasnością, jak z odświeżaniem.
Co no, odświeżanie to jest sześćdziesiąt herców, więc to nie jest jakiś taki telefon gamingowy, on się nie sprawdzi w takich e, zastosowaniach, ale, ale dla do, do codziennych.
Ale dla, właśnie dla nas, dla ludzi, którzy oglądają filmy, seriale na telefonie.
Jak najbardziej, jak najbardziej oczywiście to się sprawdzi, można sobie YouTube'a czy tam Netflixa odpalać, e, wszystko będzie działało pięknie. Jest dość jasny, muszę powiedzieć, nie spodziewałem się, że będzie tak jasny ten ekranik, bo naprawdę, bo naprawdę dobrze to wygląda.
To czekaj, to, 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 to się zapytam. To się zapytam. Ród Smoka i Pierścienie Władzy. Ładnie będą tutaj wyglądały?
No całkiem ładnie będą wyglądały, choć nie tak ładnie jak na wielkim telewizorze oczywiście.
No to zaprezentowaliśmy wam już nowego T-Phone'a. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak widzicie, niektórzy są w ogóle zaskoczeni, jaka tu jest jakość. No a my widzimy się na następnych testach. Trzymajcie się!